Cześć, bardzo się cieszę, bo dostałem w tym tygodniu stare polskie radio Syrena z połowy lat 50. Tutaj widać jeszcze resztki zabezpieczenia do transportu. Zaraz to powyjmuję. Fajnie, że nie uszkodziła się ta szybka z nadrukami skali. Nawiasem mówiąc, w Syrenach widziałem zwykle trochę inną skalę, a ta wygląda jak od poprzedniego modelu Aga, tutaj jeszcze z symbolem T3, czyli Zakładów Radiowych imienia Kasprzaka. Zachowały się oryginalne pokrętła, to jest wyłącznik i zarazem potencjometr do regulacji głośności, a mniejsze obok to chyba regulacja barwy tonu. Po drugiej stronie mały przełącznik zakresów fal i obok duże pokrętło do strojenia. Materiałowa okładzina zachowała się w ładnym stanie, nie widzę, żeby była gdzieś przetarta czy rozerwana. Natomiast drewniana skrzynka czy obudowa radia, a głównie jej okładzina na górze jest wytarta z lakieru i ma ubytki. Postaram się ją troszeczkę odświeżyć. Zachowała się tylna ścianka, chociaż napisy na niej są już mocno zatarte, ale logo T3 i napis Syrena są widoczne. Poniżej ledwie, ledwie widać schemat z oznaczeniami typów lamp. Tak prezentuje się wnętrze. W zasadzie jest to w miarę czyste i w miarę kompletne. Głośnik jest tutaj odczepiony i postawiony z boku, powinien być w tym miejscu, ale niestety mocujące go śruby oderwały się od obudowy, trzeba to będzie naprawić. O, tutaj głośnik jest odłączony i wyjęty z obudowy, na razie go tak zostawię. Z takich oczywistych braków nie zachował się przewód zasilający, a tutaj brakuje jednej z lamp, lampy prostowniczej typu AZ1, ale akurat w weekend wybieram się na targi, może taką znajdę. Pozostałe lampy są, czy sprawne, to się dopiero okaże. Przekrzywiła się ta lampa od magicznego oka, ale jest to tylko kwestia poprawienia jej mocowania. No i nie ma tutaj linki do napędu skali, czyli to też będzie do naprawienia. Ogólnie myślę, że jest to bardzo ładne radio, postaram się to powoli, stopniowo rozmontować, wyczyścić, znaleźć brakujące elementy. Będzie o tym co najmniej kilka publikowanych co jakiś czas odcinków na kanale, a czy radio będzie działało? Zobaczymy. Na razie służy jako ładna ozdoba.